Czytamy z Ewangelii Mateusza z rozdziału 8, pierwsze 4 wersety. A gdy zstąpił z góry, poszło za nim wielkie mnóstwo ludu. I oto trędowaty, przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. I rzekł mu Jezus: bacz, abyś nikomu nie mówił, lecz idź, ukaż się kapłanowi i ofiaruj nakazany przez Mojżesza dar na świadectwo dla nich. Można zrozumieć na tyle, na ile jesteśmy oczywiście w stanie zrozumieć tego trędowatego człowieka, który do kogo miał pójść? Przyszedł do Jezusa. Oddał mu pokłon, to znaczy oddał mu chwałę. I powiedział: Panie, jeśli tylko zechcesz, możesz mnie oczyścić. Chcę bardzo ważną rzecz powiedzieć. Ten trędowaty człowiek wykazał się niezwykłą wprost pokorą i mądrością. Oddanie pokłonu i w ten sposób oddanie chwały Chrystusowi było czymś oczywiście nadzwyczajnym, ale też świadczyło o tym, że w tym człowieku Bóg zaczął swoją pracę. Ponieważ ten człowiek powiedział dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, jeśli chcesz. To jest coś, co umyka bardzo wielu ludziom wierzącym. Ludzie wierzący powodowani czasami przedziwną teologią, no chyba to najbardziej delikatne określenie, jakie można użyć, jakiego można użyć, żądają od Boga, mają prawo do różnych rzeczy. Mówią, my mamy prawo. No ale Biblia mówi, jeśli Bóg zechce. Jeśli Bóg zechce. Ale my wiemy, że On chce. A skąd wiemy, że On chce? Bo taką mamy teologię? Dość przewrotny rodzaj myślenia. Jeśli Bóg mnie bezpośrednio nie prowadzi w pewnych sprawach, ale każe mi chodzić w wierze, to chodzę w wierze, a nie w tym, że coś wiem.
On dobrze zrobił, że przyszedł do Chrystusa, a do kogo miał pójść? Ale zaraz na początku wyznał, że do ciebie należy decyzja. Ty jesteś Bogiem, który ma prawo decydować. A o czym? I to jest druga rzecz, którą ten człowiek powiedział, ważna. A mianowicie on powiedział, że Bóg jest zdolny, aby go uzdrowić. Tu oczywiście kłaniają się inni ludzie, którzy są sceptykami i twierdzą, że nie, nie, Bóg już nie uzdrawia, Bóg już nie robi takich rzeczy. Czyj Bóg? Wasz Bóg? Być może wasz Bóg niczego nie potrafi. To trudno, żeby potrafił uzdrawiać. Ale Bóg Biblii jest żywym Bogiem. Jest ten sam teraz i na wieki. I może czynić cuda kiedy chce, jakie chce i gdzie chce. Ten człowiek, który był trędowaty, nic o nim nie wiemy, nie wiemy kim był. Niekoniecznie musiał być jakimś biedakiem, który był niewykształcony, niemajętny. Choroba nie wybierała. Ale ten człowiek wykazał się niesamowitą mądrością i niezwykłą pokorą. Czy my jesteśmy takimi samymi przed Bogiem? Czy jesteś pełen pokory, przyjacielu? Czy jesteś pełna pokory, droga siostro w Chrystusie? Czy jest w tobie wiara? Wiara w żywego Boga, który naprawdę czyni co chce, kiedy chce i jak chce. Ale tu i w tej historii mamy jeszcze coś, może nie więcej, ale jeszcze coś, na co powinniśmy spojrzeć i koniecznie się tego dowiedzieć. <clears throat> Wiemy, że Chrystus tego człowieka oczyścił. Dotknął się go i oczyścił go. I powiedział mu coś, co niewielu ludzi rozumie, bo nie czytają Bożego Słowa. Powiedział: idź do kapłanów. Nie chodź nigdzie, nie rozgaduj o tym, co się stało. Idź do kapłanów, niech oni przyjmą dar, który nakazał Mojżesz. Niech to będzie dla nich świadectwo. Dla nich świadectwo. <clears throat> Dwie rzeczy. <clears throat> Możemy przytoczyć zresztą ten fragment z trzeciej Mojżeszowej. <clears throat> Rozdział 13, werset 49.
A będzie ta plaga na szacie, czy na skórze, czy na osnowie, czy na wątku, czy na jakimś wyrobie skórzanym, zielonawa lub czerwonawa, to jest to plaga trądu. Należy ją pokazać kapłanowi. I cały ten rozdział do końca mówi o tym, że kapłan rozpoznawał, rozeznawał tę chorobę. I kapłan też decydował, czy ta choroba ustąpiła. I wtedy to ogłaszał. I taki człowiek był oficjalnie oczyszczony i dopuszczony, bo to było istotne, do społeczności świętych, do społeczności Izraela. Jak my, ludzie Nowego Przymierza, mamy rozumieć te słowa? Dosłownie. Jezus Chrystus nas oczyszcza. Jezus Chrystus nas oczyszcza. Wtedy, kiedy zechce się nas dotknąć, wtedy, kiedy zechce nas zbawić, wtedy, kiedy zechce nas wyrwać ze śmierci, wtedy, kiedy zechce uczynić nas cząstką swojego ciała, swojego zgromadzenia, swojej świętej eklezji, swojego świętego Kościoła, to czyni to. I w ten sposób też nas oczyszcza. Ale czy to wszystko? Spójrzmy do pierwszego listu Piotra, do drugiego rozdziału, do 9 wersetu i czytamy: ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym i tak dalej. <clears throat> Kiedy ten człowiek przychodzi do zgromadzenia pańskiego, to kapłani patrzą na niego, czyli lud Boży, lud kapłański patrzy na niego i po owocach poznaje, kim jest ten człowiek, czy naprawdę został oczyszczony. Nie wystarczy przyjść do kościoła. Nie wystarczy zasiąść na zgromadzeniu. Nie wystarczy modlić się, nie wystarczy podnosić rąk, nie wystarczy przynosić pieniądze do kościoła. A tak, przynosimy pieniądze do kościoła. Jak się komuś to nie podoba, to nie ma pojęcia, czym jest Kościół. Jeśli ktoś to wszystko robi, to to jest o wiele za mało, żeby uznać go za oczyszczonego. Po co Pan Jezus wysyła go do tego oczyszczonego z trądu do kapłanów? Żeby ten rozeznał, żeby ten dał świadectwo. Kościół każdemu z nas daje świadectwo. Kościół staje po naszej stronie. Mówi tak, po owocach poznajemy, że On jest pański, że On należy do Pana.
O tym człowieku wszyscy wierzący mogą powiedzieć, to jest 1 Piotra 2,10, ty, który niegdyś byłeś nieludem, teraz jesteś częścią ludu Bożego. Dla ciebie niegdyś nie było zmiłowania, ale teraz zmiłowania dostąpiłeś. Potrzebujemy pokory takiej, jaką miał ten trędowaty, aby przyjąć w cudzysłowie wyrok świętych, wyrok Zgromadzenia Pańskiego, wyrok Kościoła, który mówi tak: my wiemy, my widzimy, my doświadczamy Jezusa, który jest w twoim życiu. Ale jeśli Kościół ci mówi, jeśli święci mówią ci, przyjacielu, coś z tobą jest nie tak, porozmawiajmy o tym. Zwróćmy wspólnie uwagę na coś, co być może tobie umknęło, bo my nie widzimy w tobie owoców, które powinny się już pojawić. To jeśli obrażasz się na Kościół, jeśli zostawiasz ten Kościół, plujesz czasami na niego, bo i to się przecież zdarza, to dajesz tylko świadectwo tego, że nie jesteś oczyszczony. Ale jeśli w pokorze przyjmiesz to, co ci mówią i powiesz, bracia, usiądźmy. Być może się mylę w pewnych sprawach, być może pewnych rzeczy nie widzę we właściwy sposób. Być może jestem ślepy. Być może za daleko pobiegłem i zostawiłem prawdę Bożego Słowa i już jej nie widzę. Pomóżcie mi, bo chcę należeć do Jezusa. Wiem, że mnie zbawił, ale być może zbłądziłem. To wtedy dajesz świadectwo, że naprawdę Jezus cię dotknął i że naprawdę w tobie jest pokora i że naprawdę jesteś oczyszczony, ale pogubiony, bo i tak się może zdarzyć. Tak więc, bracia i siostry, jeżeli Chrystus się nas dotyka, to nas oczyszcza, ale posyła nas do Kościoła, aby Kościół mógł na własne oczy zobaczyć, kim jesteśmy. Aby Kościół mógł też spożytkować to zbawienie, które Bóg uczynił z takim człowiekiem dla uwielbienia Chrystusa, wprzęgając go do służby, do życia, tak aby mógł to świadectwo nieść dalej i o wiele mocniej i o wiele głębiej, niż nawet mógłby pomyśleć ten zbawiony, a oczyszczony we krwi Chrystusa. Amen.